Hola, Coś ci jest? Nie. Sądziłam, że masz do mnie zaufanie. Mariano. Mariano zaproponował mi małżeństwo. Nie możesz się zgodzić. Dlaczego? Chyba mam prawo wyjść za mąż i założyć rodzinę. Nie sądzisz? Tak, ale nie z nim. Nie rozumiem cię. Widzę, że nie podoba ci się to, że chcę sobie ułożyć życie z Marianem. Ale nie wiem dlaczego. Powiedz wprost. Nie zachowuj się jak moja mama. Dobrze, powiem ci. Katalina oczekuje dziecka Mariana. To nieprawda. Między nimi i Kataliną byli zaręczeni na długo, zanim przyjechałaś. Takie rzeczy się zdarzają. Dlaczego nic mi o tym nie powiedział? Bo jeszcze nie wie. Ale wkrótce się dowie. Nie mów mu o tym, niech to zrobi Katalina. To jej prawo. Ale to niemożliwe. Chciałaś, żebym była z tobą szczera. Poza tym uważam, że nie powinnaś sobie robić złudnych nadziei. Jesteś córką samotnej matki. I wiesz, co to znaczy nie mieć ojca. Myślisz, że można tak krzywdzić dziecko? Mariano nie opuściłby swojego dziecka. Nigdy nie wiadomo. Może powinnaś zrobić coś, żeby zajął się własną rodziną. Przykro mi, że to ja zniszczyłam Twoje marzenia. Dosyć już wypoczęłaś. Idę. Wychodzi pan? Tak. Ale mogę panią o coś prosić? Oczywiście. Proszę powiedzieć Angeli, że chcę z nią porozmawiać. Z przyjemnością. to bądź grzeczna. Tak, mama. Jesteś przyjacielem Angeli? Tak. Ja też. Cieszę się. Może nie będzie już smutna. A była? Skąd wiesz? Płakała biedaczka. Panienko, na dole wyjeżdża pani? Jutro rano. Chciałam się spakować. Dlaczego? Bo muszę się wyprowadzić. Co chciałaś mi powiedzieć? Na dole czeka pan Mariano i chce porozmawiać. Co tu robi o tej godzinie? Przyszedł do pani Emilii i pewnie chce się z panią przywitać. Powiedzieć, że zaraz pani zejdzie? Nie. Powiedz, że śpię. Ale to nieprawda. Zrób to. Tylko nie wspominaj o tym, że się wyprowadzam. Dobrze. Angela śpi i nie chciałam jej budzić. Twoja córka powiedziała, że widziała ją płaczącą. Wiesz dlaczego? Nie. Przekaż jej, że spotkamy się tam, gdzie się omówiliśmy. Oczywiście. Dobranoc. Dobranoc, panience. Metasa, dzień dobry. Dzień dobry. Mogę rozmawiać z Angelą Bernal? Mówi Mariano Bautista. Chwileczkę. Angela, do ciebie, Mariano Bautista. Powiedz, że mnie nie ma. Na pewno? Tak. Pani Angeli nie ma. Nie przyszła do pracy? Przeszła, ale zaraz wyszła i nie wiem, czy wróci po przerwie. Dziękuję. Panie Emilia, nie byłaby zadowolona, że tu jesteś. Trudno. Jak przekonałeś Diane, żeby do ciebie wróciła? Umieram z ciekawości. Z wytrwałością. Rozumiem. Wiem, że myślisz tak jak wszyscy, że interesuje się nią tylko dlatego, że jest bogata. Ale to nieprawda. Kocham ją i nikt nie przeszkodzi naszym planom matrymonialnym. Już raz mi się to udało. Powiem ci coś. Miałeś rację. W czym? Zależy mi na tobie. Nie pozwolę, żeby zabrała mi cię inna. Niemożliwe. Mam to udowodnić? Nie igraj ze mną. To ty ze mną igrasz, bo wiem, że ci się podobam. Ale zawsze byłeś tchórzem i bałeś się mi to powiedzieć. Chciałeś mnie wziąć na siłę, ale prawdziwi mężczyźni tak nie postępują. Spróbuj jeszcze raz. Może okaże się, że jesteśmy dla siebie stworzeni. Ją. Jesteś zerem Co za świnie Zgadzam się To było obrzydliwe Zaczekaj Pozwól mi, nie dotykaj mnie Brzydzę się tobą Błagam cię, pozwól mi coś powiedzieć Nie musisz Wszystko jest jasne to, co widziałeś, daj spokój. Może mi powiesz, że mój brat cię zmuszał. Widać było, że sama tego chciałaś. Jesteś dziwką. Nie mów tak. Masz prawo źle o mnie myśleć, ale... Przestań. Jestem wściekły. Zazdrosny. Ale przede wszystkim bardzo rozczarowany. Tak bardzo cię kocham, że oddałbym wszystko, abyś została moją żoną. Ale ty na to nie zasługujesz. Na nic nie zasługujesz. Wszystko ci wyjaśnię. Łzy w niczym ci nie pomogą. To już koniec. Wyrzucę cię z serca. Choćby miało ono być potem zimne jak lód. Ale zrobię to. Mariano, proszę. Mariano, por favor. Jesteś obrzydliwym cynikiem. Jak mogłeś całować się z Ancelą w moim domu i to na moich oczach? Nie mam pojęcia, co we mnie wstąpiło. Ta dziewczyna zaczęła mi się narzucać. A ty to wykorzystałeś. Nie mam słów na to, co zrobiłeś. Wybacz mi, proszę. Obiecuję, że już nigdy to się nie powtórzy Oczywiście, że nie, bo między nami koniec I to na zawsze Możesz wyjechać lub zginąć w kolejnej bójce Bo dla mnie i tak jesteś już martwy Chyba nie mówisz poważnie Kochasz mnie Ale już wkrótce rozwiążę ten problem Zapomnij o mnie i leć do Angelia, albo do innej panienki Najwyraźniej musisz mieć kilka naraz Bo ja ci nie wystarczam Jesteś jedyną kobietą, na której mi zależy A ty jedynym facetem, którego nienawidzę Ty i Angela jesteście siebie warci Nie dotykaj mnie Wynoś się I nigdy więcej tu nie przychodź Nigdy Chciałbym cię za to znienawidzić. Mam jednak nadzieję, że było warto. To już się nigdy nie powtórzy. Wbij sobie to do głowy. Nie igraj ze mną. Nie będę. Bo gra już się skończyła. Aleś ty głupi, René. Co pan tu robi? Nic. Co się stało? Może zdołam dać panu dobrą radę? Czasami rady w niczym nie pomagają. Przepraszam, że się wtrącam. Ale, czy ma Pan jakieś kłopoty z Panią Angelą? Już nie i nigdy więcej nie będę ich miał. Proszę pamiętać, że bardzo Pana szanuję. I jestem Pańskim przyjacielem. Wiem. Dziękuję. O czym chcesz porozmawiać? Mam poważny problem i tylko do ciebie mogłam się zwrócić o pomoc. Jaki problem? Jestem załamana. Moje życie to koszmar. Chciałabym umrzeć. Uspokój się. Co się dzieje? To wszystko wina Angeli Bernal. Ukradła mi mężczyznę, którego kocham. Zaczekaj. Powiedziałaś Angela Bernal? Tak. To przez nią mam same kłopoty. Uspokój się. Angela nie nazywa się Bernal, tylko Velati. Velati? Zawsze mówiła, że Bernal. Nie wiem dlaczego, ale was oszukała. Wiedziałam, że jest hipokrytką, ale to już szczyt. Nikt nie zmienia nazwiska tak bez powodu. Na pewno ukrywa coś ważnego. Tylko co? Dziwna sprawa. Może się przesłyszała. Nie. Wszyscy, którzy ją tutaj znają, sądzą, że nazywa się Bernardo. Ale powiem im o tym, przede wszystkim Marianowi. Ciekawe, jak mu wyjaśni, czemu zmieniła nazwisko? Zaczekaj. Dokąd idziesz? Zdemaskuję tę hamkę. Musi zapłacić za to, co mi zrobiła. Angela Bernal, czy też Velati, zniknie z mojego życia. I to na zawsze. A co z twoim problemem? W tej chwili mam ważniejsze sprawy na głowie. Zadzwonię do ciebie. Trzeba było pojechać z panią Jolandą Proponowała, że nas odwiezie Nie możemy jej tak wykorzystywać Chodź, może na rogu złapiemy taksówkę Witaj, Angelo Velati Jak mnie nazwała? Słyszałaś nie wiem czemu nas oszukałaś i zmieniłaś nazwisko, ale jestem pewna, że nie miałaś dobrych intencji. To długa historia, której i tak nie zrozumiesz. Może zrozumieją Pani Emilia, Diana lub Mariano. On pierwszy się dowie. Wiem. Pogrążę cię, to. <suszy> Skoro nie mogę mieć Mariana, ty także go nie dostaniesz. Już ja się tym zajmę. Zaczekaj. To ty zaczekaj, aż wszyscy wypomną ci twoje kłamstwa. Żegnaj. Angelo Velati. Mama inżyniera powiedziała straszne rzeczy, pani Emilii. Nienawidzi jej, bo zabiła jej brata, czyli mojego ojca. Nie wiesz, czy to prawda. Don Humberto powiedział, że Pedro zginął w tym domu. Podobno spadł ze schodów, ale nikt nie wie, jak było naprawdę. Sama widzisz, że nie wiadomo, co się stało. Twoją mamę także oskarżano o zabicie Miguela, co nie znaczy, że była winna. Nie porównuj Emilii z moją mamą. I mów sobie, co chcesz. Ale ja wierzę, że ciotka miała coś wspólnego ze śmiercią mojego ojca. Elementy tej układanki. Zaczynają do siebie pasować I wkrótce prawda wyjdzie na jaw Co masz na myśli? Być może dobrze by że Katalina wie kim jestem Nie wiem jak ty, ale ja się boję Bóg jeden wie co ta dziewczyna naplotła Marianowi To nieważne on i tak już mnie nienawidzi. Czemu tak sądzisz? Jeszcze niedawno był w tobie zakochany i poprosił cię o rękę. Ale ten sen trwał tylko parę godzin. Nigdy nie będę jego żoną. Powiedz mi wreszcie, co się stało. Nie chcę. Mogę Ci tylko powiedzieć, że Mariano musi poślubić Katalinę, bo będzie miał z nią dziecko, by na swoją mamę. To nie powód, żebyś odchodził z domu. Na pewno nie jedyny. Co by pan pomyślał, widząc jak pański brat całuje się z pana ukochaną? Nie wierzę. René byłby do tego zdolny, ale nie Angela. Nie mogłaby tego zrobić. Widziałem to na własne oczy i nie mogę o tym zapomnieć. Choć bardzo bym tego chciał. Jestem wściekły i nie wiem co robić. Dlatego tu przyszedłem. Potrzebuję rady od ojca, którego nigdy nie miałem. Cieszę się, że masz do mnie takie zaufanie. Nie wiem, czy zdołam Ci pomóc. Ojcowie nie powinni mówić dzieciom, co mają robić. Mogę Ci tylko powiedzieć, że pozory mylą. To, co widzimy, nie zawsze jest prawdą. Rozumiesz mnie? Posłuchaj starca, który kocha Cię jak własnego syna.